Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o dewastacji pomników Jana Pawła II. I myślę, że też jest to już dobry czas, żebym mogła się wypowiedzieć na ten temat. Także kochani, jeśli chcecie wiedzieć, jak zdewastowano pomniki i jak lewica się z tego cieszy, to ja Was oczywiście serdecznie zapraszam. Powiem Wam, że zaczyna mnie to już wkurzać i gdyby nie to, że jest to odcinek o papieżu, to bym powiedziała to trochę mocniej, ale nie wypada. Papieżu, który jest częścią naszej kultury, a żyć mu przyszło w popapranych czasach, jakie były wtedy w Polsce. I nikt mi nie powie, że wtedy władza była krystaliczna, bo niestety były mędy, sprzedawczyki, szpiedzy, no trochę jak dziś. I faktycznie serio, ruskie trolle. I naprawdę tamtych polityków można byłoby nazwać ruskimi trollami. Tutaj akurat to jest adekwatna nazwa. To oni właśnie są przykładem takiego zachowania. Nie człowiek, który nie popiera socjalu dla wszystkich wkoło, tylko człowiek, który ruskim donosił i niszczył Polskę i Polaków od wewnątrz. Po obchodach, które były w niedzielę, można łatwo zauważyć, że ludziom zależy na dobrym imieniu Jana Pawła II, ale nie tylko, też na dobrym imieniu Polski i Polaków. Z drugiej strony dziwne trochę, że podatki, inflacja, nadmierna pomoc nie wysunie Polaków na ulicę, ale wiara już tak. Wiecie, że ja i Kościół to się nie dodaje. Jednak uważam, że wiarę każdego człowieka trzeba szanować. A tutaj jedyne mądre słowa, które usłyszałam właśnie odnośnie sytuacji powstania filmu na TVN, tego oczerniającego papieża, jedyne mądre słowa usłyszałam od Sławomira Mentzena. I ja się z nimi utożsamiam w 100%. Bo takie rzeczy, o które oskarża TVN, powinni sprawdzić eksperci, specjaliści, historycy, a nie dziennikarze TVN-u. Ale łatwo przychodzi lewicy szarganie dobrego imienia Polaków. Nawet jedna tiktokerka wytłumaczyła to na tyle dobrze, że posłużę się jej wypowiedzią. Szefowi światowej korporacji donoszą ludzie o sytuacji w firmie. Różni ludzie, doradcy. Listy też czytają inni ludzie. I tak dalej, i tak dalej. I ta wersja też ma sens. Kolejna sprawa to taka, że lewica bardzo lubi, bardzo lubi przed wyborami strzelić sobie w kolano albo w stopę. Tak masochiści trochę. I tutaj właśnie kolejny raz tego dokonała. I uważam, że to śledztwo <laughs> prowadzone przez TVN nie pomoże, a wręcz zaszkodzi w tych wyborach. Bo nasze pokolenie i pokolenie ludzi starszych ode mnie gdzieś tam wychowywało się razem z Janem Pawłem II. I bardzo trudno jest powiedzieć ludziom, słuchajcie, przez całe życie w to, co wierzyliście, to było kłamstwo. To tak nie działa. Jeden film na podstawie nie wiadomo jakich dowodów nie zmieni myślenia ludzi i nie wmówi im, że całe życie robili coś źle. Dziwi mnie to, że wykształceni ludzie nie wiedzieli, że właśnie w taki sposób sprawa się potoczy. Komu oni chcieli pomóc tym filmem? Wyłącznie swoim wyborcom. Tylko po co, skoro oni i tak na nich zagłosują? Nie wiem, bo przecież takim filmem wszystkich wierzących odsunęli od siebie. I zamknęli się znowu w takiej małej bańce wyborczej, bo wydaje mi się, Że chyba ludzi wierzących albo chociaż wychowywanych w wierze katolickiej jest więcej. Bo chodzi mi też o tych ludzi, którzy może do kościoła nie chodzą, ale te tradycje rodzinne praktykują. Jak ja na przykład. Ja podchodzę właśnie do wszystkiego jako do tradycji, a pielęgnować tradycje na przykład bardzo lubię. I chcę, żeby moje dzieci również tradycje, te, szczególnie te piękne, pielęgnowały i o nich pamiętały. Wyrzeczenia, które są w tym czasie, sprawiają, że się lepiej pamięta ten okres. Także jak i na Boże Narodzenie, które, tak, wiem, jest wzięte od pogan, to też nie jemy mięsa, a na bigos czekamy do 24. Święcimy pokarmy, przygotowujemy święconkę na Wielkanoc. Tak dla tradycji. I wielu ludzi pewnie robi podobnie do mnie. Ale zobaczmy, co tam napisała Gazeta.pl. Szacuje się, że w Polsce może być nawet 1000 pomników Jana Pawła II. Pierwszy z nich, Karol Wojtyła, postawił sobie sam, ale prawdziwa pomnikowa papieżomania nadeszła dopiero po jego śmierci. Czy dziś, jak sugerują niektórzy, figury będą dewastowane w ramach ataku na największego z Polaków? Spytano o to kilkadziesiąt miast, na których terenie stoją pomniki papieskie. W dyskusji o upamiętnieniach papieża często przywoływany jest cytat z Jana Pawła II, który rzekomo wzywał: nie stawiajcie mi pomników. Słowa są modyfikowane, raz jest to nie stawiajcie, innym razem nie budujcie. Zwykle po tym następuje wezwanie tylko módlcie się za mnie, ale bywa też tylko zróbcie coś dobrego dla siebie. Witold Mrozek w Gazecie Wyborczej stwierdził, że cytat prawdopodobnie jest fałszywy, bo nie ma po nim śladu w archiwach nauczania papieża. Niezależnie od autentyczności cytatu, argument o tym, że papież nie życzyłby sobie stawiania pomników, wydaje się jednak nieco chybiony, bowiem pierwszy pomnik papież sam przywiózł z Włoch do Polski. Figura, która przedstawia Wojtyłę w niezbyt udanym geście pozdrowienia, stanęła na dziedzińcu krakowskiego Pałacu Biskupiego w 1980 roku. Gdy historyk sztuki profesor Kazimierz Ożóg analizował pomniki powstałe w latach 81-2001, naliczył 222 figury Jana Pawła II. Częstotliwość stawiania pomników wyglądała w tych latach jak parabola, której ramiona skierowane są do dołu. W PRL-u z oczywistych przyczyn nie stawiano pomników duchownych. Na cokołach chętniej ustawiano czerwonoarmistów, bojowników walki o socjalizm i przodowników pracy. Wyjątkiem był granitowy papież Jan XXIII we Wrocławiu, którego ufundowała władza ludowa, bo nadinterpretowała jego słowa z Soboru Watykańskiego na temat ziemi odzyskanych. Pod koniec lat 90. nastąpił pomnikowy pik. W tym czasie Wojtyła odwiedzał bowiem ojczyznę w ramach podróży apostolskich. Później, jak zauważył profesor Ożóg, tempo wznoszenia nowych pomników Jana Pawła II uległo pewnemu spowolnieniu. Prawdziwa pomnikowa papieżomania rozpoczęła się po śmierci Jana Pawła II. W latach 2005-2006 powstało najwięcej przedstawień papieża. Wartość artystyczna co najmniej części z nich pozostawia wiele do życzenia. Ci, którzy dobrze pamiętają pontyfikat Jana Pawła II, mają za złe dzisiejszym dwudziestolatkom, że papież jest dla nich memem. To pokolenie post Jana JP2, które nie załapało się na kult, jak ocenił teolog dr Sebastian Duda, na granicy histerii już wówczas infantylizowanego papieża Polaka. Opowieść o kremówkach, śpiewanie barki, postępującą chorobę i fetyszyzowaną zgodę narodową w chwili jego śmierci z godzeniem się kibiców Cracovii i Wisły Kraków na czele. Na stosunek młodych do papieża z pewnością wbrew intencjom twórców wpływają liczne nieudane przedstawienia papieża. Na listach najgorszych pomników Jana Pawła II wymienia się takie pozycje jak gigantyczny papież Pudzian z Częstochowy, sierota po opuszczonym parku miniatur sakralnych, poznański papież tańczący, mniej znany papież Marek VII z Jarosławia, sopocki Jan Posejdon II, czy niewielki pomnik ze Smolnicy, który zyskał przydomek Chuje, wyciągnijcie mnie. Powiem wam, że czytam ten artykuł i ja nie wiem, kto go napisał, ale sprawdzę, kto go napisał i każę mu się chyba puknąć w głowę, bo to po prostu to, co czytam, się nie da czytać. Chciałam wam przeczytać cały ten artykuł, ale ja was po prostu nie będę katować tym jakże nacechowanym negatywnie bez powodu artykułem. Jest to artykuł, jestem zszokowana wręcz. Jest to artykuł z wiadomości gazeta.pl. To jest takie... No nie podoba mi się ten artykuł, nie będę go czytała do końca. Jeśli ktoś chce, na gazeta.pl ten artykuł się znajduje. Powiem wam, że dużo pomników Jana Pawła II już zostało obsmarowanych czerwoną farbą i tak dalej, i tak dalej. I uważam, że ani niszczenie pomnika Jana Pawła II, ani dewastacja tęczy na Placu Zbawiciela nie jest dobrym pomysłem, ani dobrym rozwiązaniem na cokolwiek. Uważam, że wszyscy powinni zastopować, a sprawę powinni zbadać eksperci, nie dziennikarze. Nie wiem, dla mnie jest to na tyle przykra sprawa, że gdyby okazało się to prawdą, to byłoby to niezwykle niezrozumiałe dla większości społeczeństwa. Jednak jeśli eksperci zbadają, no i faktycznie się okaże, że no przecież tam komuniści zawsze byli przeciwko Kościołowi i dorobili trochę historię, to ktoś wtedy powinien poważnie za to odpowiedzieć. Rząd powinien jak najszybciej zbadać sprawę, bo jeśli jest niewinny, to jego imię się oczyści, a winni po prostu będą mogli ponieść wtedy karę. Bo te puste ustawy wnoszone przez PiS niczego do życia nie wnoszą. Także temat trudny. Są ludzie, którzy piszą źle o papieżu, są ludzie, którzy go bronią. Po której stronie barykady wy jesteście? Czekam na wasze opinie w komentarzach. Ja radzę do wszystkiego podejść ze spokojem i czekać, aż ktoś mądry po prostu zbada całą sprawę, ale moje porady to moje porady, wiecie, nie musicie się ich stosować. Także czekam na wasze opinie w komentarzach, a ja was buziam. Pa!
Y'all ain't ready.